Już poszło? Dawaj. No, poszło? A, dobra. Rozpoczynamy za 3, 2, 1.
Dzień dobry. We wtorek po wakacyjnej przerwie swoje obrady wznowi Sejmik Województwa Podlaskiego, a o tym, co będzie przedmiotem i ustaleń, i rozmów radnych, powiedzą przewodniczący Sejmiku Województwa Podlaskiego Cezary Cieślukowski, marszałek województwa Łukasz Prokorym. Panowie, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Na początek sprostuję, tej wakacyjnej przerwy nie mieliśmy, ponieważ mieliśmy sesję Sejmiku nadzwyczajną w sierpniu, także cały czas pracujemy. No a spraw, jak to zwykle bywa, zawsze Sejmik ma w swojej agendzie bardzo dużo i bardzo ciekawych. 23 września spotykamy się o godzinie 10, żeby rozpatrzeć ponad 25 punktów naszego porządku obrad. I są to sprawy, które myślę interesują czasami dość drobne, ale interesujące wąskie grupy mieszkańców, a czasami bardzo kluczowe, przekrojowe, dotyczące całego regionu. Myślę, że taką bardzo interesującym tematem, który od kilku tygodni, można powiedzieć, jest na kanwie dyskusji publicznej, jest temat wsparcia z budżetu państwa za pośrednictwem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji naszego województwa w sprawach dotyczących organizacji bezpieczeństwa i obrony cywilnej ludności. Otrzymaliśmy jako województwo kwotę 160 milionów złotych. No i będziemy prezentowali, myślę, że tutaj pan marszałek będzie osobą właściwą, żeby zaprezentować radnym sejmiku i społeczeństwu województwa w całości, jakie były kryteria, jaki był sposób podziału, jak na tle innych województw tutaj wypadliśmy. Jeżeli chodzi o inne tematy, też bardzo ważną sprawą jest uchwała, projekt uchwały, którą podejmiemy na sesji sejmiku. Mam nadzieję, że jednogłośnie, a mianowicie dotycząca podziału środków z budżetu województwa podlaskiego na tak zwany Fundusz Wsparcia Infrastruktury Sportowej w naszym województwie. Łącznie otrzyma dofinansowanie 14 samorządów, kwota dotacji wynosi ponad 6 milionów złotych, a tu trzeba powiedzieć, że są to inwestycje, które realizowane są we współpracy Ministerstwa Sportu i Turystyki, Województwa Podlaskiego i poszczególnych samorządów lokalnych. Będziemy wspierać boiska, hale sportowe, skateparki, urządzenia, które będą służyć, mam nadzieję, już od przyszłego roku mieszkańcom naszego województwa. Tradycyjnie już dużą część naszej sesji poświęcimy zmianom w budżecie. Zmiany bardzo pozytywne, ponieważ Zarząd Województwa rozpatrzył i zarekomendował Sejmikowi podjęcie uchwał w sprawie zwiększenia środków No, w mojej ocenie w sprawie najważniejszej, czyli w sprawie poprawy jakości ochrony zdrowia, ponad 5 milionów złotych kierujemy do naszych jednostek ochrony zdrowia, naszych, to mówię wojewódzkich, na zakup aparatury, na remonty pomieszczeń, na udziały w projektach. Podobnie również kilka milionów złotych kierujemy do naszych placówek kultury, a też będą to środki związane z udziałami w projektach i krajowych, i międzynarodowych, w zakupach i doposażeniu infrastruktury. Myślę, że są to sprawy kluczowe dla sprawnego funkcjonowania województwa. Pozostałe tematy, jak mówię, również bardzo ważne. Jest również jeden temat personalny, bo nasz wiceprzewodniczący Sejmiku, pan Jarosław Dworzański, złożył rezygnację z pełnionej funkcji, a zatem będziemy rozpatrywać tę rezygnację i ewentualnie dyskutować o jego następcy czy następczyni. Jeżeli są pytania, to jestem do dyspozycji, ale bardzo proszę pana marszałka, żeby zechciał wzbogacić to moje wystąpienie swoim głosem.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Pan Przewodniczący bardzo szczegółowo powiedział o najbliższej sesji Sejmiku Województwa Podlaskiego. Ja niezwykle doceniam ten wniosek grupy radnych, którzy w takich czasach, kiedy mamy na nasz kraj ataki dronów, oczekują od władz wykonawczych województwa przedstawiania informacji o środkach, które płyną na obronę cywilną, też na obronę, tak mówię, w sposób szerszy województwa podlaskiego. Ja jestem niezwykle dumny, że właśnie ten zarząd województwa, który mam zaszczyt kierować, jest pierwszym zarządem, który zaproponował w budżecie Wysokiemu Sejmikowi środki na obronę cywilną. Takich środków nie było wcześniej w budżetach województwa i tą pełną informację radnym sejmiku, a także za Państwa pośrednictwem opinii publicznej będę przedstawiał w najbliższy wtorek. Również chciałbym poinformować Państwa, że dzisiaj kończymy konsultacje odnośnie nowego instrumentu Unii Europejskiej dla regionów wschodnich w Unii Europejskiej. Dzisiaj właśnie jako zarząd przyjęliśmy 12-stronicowy dokument, w którym przedstawiamy nasze rekomendacje, nasze pomysły i nasze wskazania. Jest to też wynik wielu spotkań i także korespondencji mailowej, chociażby z samorządami, ale także spotkań i z Podlaską Radą Przedsiębiorczości, z Radami Przedsiębiorczości w innych miastach naszego regionu, z różnymi innymi ciałami doradczymi, więc tutaj również na tej sferze międzynarodowej jako województwo jesteśmy cały czas aktywni. Dziękuję bardzo.
Czy Państwo dziennikarze macie pytania?
Ja mam pytanie o te konsultacje. Państwo zapowiadaliście jakieś spotkanie z mieszkańcami. Nie odbyło się. Nie słyszałem o takim.
Panie redaktorze, na konferencji, na której na której otwieraliśmy konsultacje. Trwały one 30, one trwały około miesiąca, 30 dni bodajże. Deklarowaliśmy, że będziemy je prowadzili w dwojaki sposób. Były to, jedną z form były spotkania. Te spotkania odbywały się i z radami przedsiębiorczości, z radami organizacji społecznych. Jutro od godziny 12 będziemy o tym mówili w sposób bardziej szczegółowy, ale także jedną z dróg była droga mailowa i chociażby wiele gmin oraz powiatów takie uwagi właśnie tą drogą do nas zgłaszało.
Mam jeszcze pytanie, ile osób nie dostało bonu turystycznego? Pytałem o to.
Takiej liczby panu w tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć. Oczywiście, jeżeli tutaj zapraszamy do kontaktu drogą mailową. Też to warto, to podsumowaliśmy 2 dni temu, dwie niezwykle ważne liczby z bonem turystycznym, czyli z przekazem, że województwo jest miejscem bezpiecznym, atrakcyjnym, świetnym miejscem na urlop, na weekend, długi weekend, na city break. Trafiliśmy do prawie 90 miliona kontaktów, czyli słuchaczy radiowych, telewidzów, odbiorców stron internetowych. Content reklamowy, który bon dla naszego województwa przyniósł, to jest 26 milionów złotych. Szanowni Państwo, Gazeta Rzeczpospolita w swoim dodatku Turystyka ogłosiła województwo podlaskie zwycięstwo tegorocznego sezonu turystycznego. Wzrost rok do roku turystów o 40%. Kolejne województwo, które miało drugie miejsce, zanotowało wzrost o 6,5%.
A ile dostało w takim razie?
Panie redaktorze, poproszę o te pytania na mojego maila.
Dobra.
Uzyskam odpowiedzi i panu wyślę.
Bo rozumiem, że 90 milionów nie dostało tego bonu w takim razie. Tak można to oszacować.
Nie, 90 milionów, do 90 milionów trafiliśmy z przekazem, że województwo jest miejscem bezpiecznym i atrakcyjnym, bo to był główny cel bonu turystycznego.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania?
Racja, moje pytanie. Kiedyś mówili o otwarciu chociażby jednego punktu pomiędzy Polską i Białorusią. Teraz mamy zamkniętą mierzę. Jaka przyszłość baczy sejmik, wsparcie przedsiębiorcom, czy inne może być miery? I jak ogółem baczy pan sytuację?
Tak.
Pan marszałek Bogdan Dyjuk do nas dotarł.
Zapraszam, panie marszałku.
Witamy.
Tak, no, apelowaliśmy wielokrotnie, to nie było jedno stanowisko, tutaj pan przewodniczący był jeden z inicjatorów takiego stanowiska o otwarcie jednego z przejść granicznych, bo nam zależy, aby ta współpraca międzynarodowa między też przedsiębiorcami mogła się odbywać. No niestety obiektywne przesłanki, czyli związane z bezpieczeństwem, spowodowały, że państwo polskie i zamknęło przejście w województwie lubelskim, także przejście kolejowe w naszym województwie. Z ciekawością obserwujemy działania międzynarodowe prowadzone chociażby przez Chiny, które mam wrażenie, wymuszają pewne decyzje polityczne na państwie Białoruś i myślę, że to jest też jedna z szans, aby unormalizować te relacje.
Czy są jeszcze pytania?
Tak, Damian Kindziuk, TVN24. Ja chciałbym zapytać się w sprawie środków, które otrzymało województwo podlaskie na obronę cywilną.
Mhm.
Czy są to środki wystarczające, ponieważ pojawiają się głosy, że są to środki za małe.
Panie doktorze, tych środków jeszcze województwo nie otrzymało. Te umowy będziemy podpisywali w przyszłym tygodniu. Proszę, abyśmy poczekali jeszcze parę dni, bo chciałbym, aby ta informacja nie była częściowo, tak jak dzisiaj bym musiał ją przedstawić, tylko Wysoki Sejmik, a Państwo jako opinia publiczna we wtorek taką informację bardzo szczegółową otrzymacie i też będę do dyspozycji, jeżeli będzie potrzebny komentarz taki już pozasesyjny.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania? W takim razie bardzo dziękuję panowie marszałkowie. Chyba jeszcze coś do dodania? Panowie marszałkowie, bardzo dziękuję, panie przewodniczący.
Uśmiech.
I tak jak było powiedziane, konferencja w sprawie paktu jutro o godzinie 12 w Urzędzie Marszałkowskim przy ulicy Skłodowskiej.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy na sesję.
Już teraz państwa zapraszam, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Będzie wszystko szczegółowo, nie chcę wcześniej jakby mówić o tym.
Rozumiem, oczywiście.
No, także zapraszamy na następny.
Także poczekamy na informacje, jak już tutaj będą szczegółowe.
Środki na pewno nie będą wykorzystane, bo są do końca roku, tak?
Nie.